Oto serce, które tak bardzo umiłowało ludzi, a w zamian za to otrzymuje wzgardę i zapomnienie. Ty przynajmniej staraj się mi zadośćuczynić, o ile to będzie w twojej mocy, za ich niewdzięczność.
Czerwiec miesiącem czci Najświętszego Serca Pana Jezusa. Adorujmy Najświętszy Sakrament. Wynagradzajmy Panu Jezusowi za grzechy nasze i całego świata. A teraz posłuchaj prawdziwych historii życia dzieci, które uwierzyły i kochały Pana Jezusa do końca. Poznaj Wicia de Fontgalland.
Dopóki nie staniecie się jak dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego.
Rozdział siódmy. Kształcenie woli. Nieraz napominany był przez rodziców, lecz głównie przez własną pracę doszedł ten nasz niezwykły chłopiec do zupełnego opanowania się i podporządkowania swej woli za pomocą niezliczonej ilości drobnych ofiar. Dziecko było niezmiernie żywe, wesołe, choć czasami zdarzało mu się unieść gniewem, zapomnieć się. Lecz nawet w chwili największego uniesienia myśl o Bogu, o Jezusie skłaniała go do zaprzestania walki. Wicio doszedł z czasem do niezwykłego opanowania. Żywy, prędki, wesoły, zapalony, uchodził w szkole za cichego, spokojnego, za ślamazarnego nieomal. Wituś nie grymasił i nie kaprysił nigdy. Był zresztą naprawdę niezmiernie dobry, słodki, prawy, szczery i otwarty. Miłość swoją przelewał na wszystkich ludzi, ogarniał nią cały świat. Kiedy był wesoły, chciał, żeby wszyscy podzielali jego radość. Kiedy był smutny, myślał o oszczędzeniu innym bólu. Kochając ludzi, chciał im wszystkim zapewnić to, co uważał za najwyższe szczęście człowieka, za jedyny cel, do którego wszyscy dążyć powinni, do wiecznego zbawienia.
Jako małe dziecko, znalazłszy się kiedyś w cyrku, zamiast podziwiać popisy, zaczął rozmyślać nad tym, jak wielu z pomiędzy ludzi obecnych na widowni wierzy w Boga i oddaje Mu należną cześć, i postanawia od razu przystąpić nazajątrz do Komunii Świętej w ich intencji. Nieraz, wodząc palcem po mapie, wypytywał mamę, czy w danej części kraju są już chrześcijanie, i marzył o tym, by iść nawracać nieświadomych, niewierzących, nie lękając się śmierci ani męki, gdyż słodko jest umierać dla Chrystusa. Wicio jest apostołem wczesnej Komunii Świętej. Namawia swych towarzyszy zabaw, by prosili rodziców o pozwolenie jak najprędszego przystąpienia do stołu pańskiego, tłumacząc im słodycz i szczęście połączenia się z Panem. Powołuje się przy tym na autorytet papieża. Papież tak kazał, a więc trzeba tak czynić. Wicio chce być księdzem w przyszłości, zwykłym księdzem w czarnej sutannie, nie biskupem, broń Boże, gdyż mały Wituś z dobrocią łączy głęboką pokorę i nie lubi zwracać na siebie uwagi ludzi. Usuwa się dobrowolnie w cień. Wystarcza mu bowiem miłość i uwaga jego wielkiego przyjaciela, małego Jezusa. Wicio przyjmował w milczeniu wszelkie napomnienia, nie tłumacząc się ani usprawiedliwiając nigdy. Jeśli uważał je za niezasłużone, bolał w skrytości, nie dając poznać po sobie żalu. To też miał zupełne prawo powiedzieć o sobie, że łagodny jest tylko w szkole, w domu nie zawsze, ale pokorny jest wszędzie. Jako małe dziecko lubił udzielać biednym jałmużny. Każdemu żebrakowi ściskał zawsze rękę, tłumacząc tym, którzy się dziwili lub oburzali, że pieniądze pochodzą od mamy, a uścisk dłoni od niego. Rozdział ósmy. Prawość charakteru.
Wicio nie kłamał nigdy. Bolał go najmniejszy cień nieprawdy. Usłyszawszy pewnego dnia, że matka zapowiada służącej, by każdemu, kto przyjdzie z wizytą, powiedziała, że pani wyszła z domu, rzucił się jej na szyję, prosząc, by sama nie mówiła nieprawdy i nie brała kłamstwa służącej na swe sumienie. Wicio nie przyjmował nigdy niezasłużonych pochwał, przyznając się zawsze do winy. Pewnego popołudnia nie pozwolono dzieciom z powodu upału opuszczać pokoju. Korzystając jednak z tego, że nauczycielka zdrzemnęła się trochę, Wituś i Marek wymknęli się z domu i pobiegli do ogrodu, chcąc podlać kwiaty. Konewki jednak były tak bardzo rozgrzane, że nie można ich było utrzymać w ręku. Powrócili więc do domu niepostrzeżeni przez nikogo. Kiedy jednak opiekunka pochwaliła ich wieczorem za grzeczność i posłuszeństwo, Wituś zaprzeczył od razu, opowiadając całe zdarzenie. Wicio miał bardzo silnie rozwinięte poczucie prawdy, rzeczywistości i sprawiedliwości. Czystość była jedną z głównych cnót zdobiących niezwykłego chłopca. Nigdy, nawet w największe upały, nie chciał chodzić z odkrytymi nogami, prosząc zawsze o skarpetki. Wicio cieszył się niezmiernie, kiedy dostał pierwszą czapkę szkolną. Kilku bliskich znajomych spędzało tego dnia wieczór u państwa de Fontgalland. Przyszli więc uścisnąć na dobranoc dzieci leżące już w łóżeczkach. Jedna z pań zwróciła się z uśmiechem do Wicia. Podobno masz ładny kaszkiecik szkolny,
O tak, proszę pani, cieszę się bardzo z tego. Zaraz go pani zobaczy.
zawołał Wituś uradowany, wyskakując z łóżka. Lecz szybko zawstydzony schował się pod kołdrę, prosząc ojca, by sam wyjął czapkę z szafy, tłumacząc mu po cichu, że nie może się przecież pokazywać w koszuli wobec pań.
Kiedy pewnego razu matka, idąc na bal, przyszła w sukni balowej ucałować na dobranoc dzieci, Wicio prosił ją, by włożyła inną suknię, zakrywającą ramiona i szyję.
Mamusiu kochana, jesteś przecież moją mamusią. Nie, żeby cię tak wszyscy oglądali. Mały Jezus tego nie lubi.
Kiedy mama budziła Wicia, ten prosił ją, aby czyniła to zawsze całując go lekko, delikatnie, a nigdy mocno i przeciągle. Rozdział dziewiąty. Przełomowe chwile. Spowiedź i Komunia Święta wywołały zasadniczy przełom w duszy dziecka. Mały Jezus, którego tak kochał, o którym wciąż myślał, z którym rozmawiał i chciał obcować bezustannie, miał przybyć do jego serca. Pierwszą spowiedź odbył Wituś osiemnastego lutego tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku, mając siedem lat. Tego dnia był niezmiernie uradowany i rozpromieniony i pragnął, by wszyscy podzielali jego radość. Wracając z kościoła do domu, prosił mamę, by zajść do piekarza, kupić ciasto dla Marka i rozdawał po drodze jałmużnę wszystkim, których spotkał. Do Komunii Świętej przygotowywał się niezmiernie starannie, biorąc udział w rekolekcjach urządzanych dla dzieci przystępujących pierwszy raz do Komunii Świętej. Jego streszczenia zapisywane w notesiku są niezwykle jasne, pełne zrozumienia, świadczące o dużej inteligencji i bystrości zadziwiających u tak małego dziecka. Przytaczam tu jego postanowienia nakreślone na końcu.
Postanawiam sobie.
Pisze Wicio swym bardzo wyrobionym, zdecydowanym pismem.
Po pierwsze, odmawiać co dzień ranne i wieczorne modlitwy. Po drugie, nie przeżyć ani jednego dnia bez zrobienia przynajmniej jednego poświęcenia wymagającego dużego wysiłku dla Jezusa. Po trzecie, starać się o to, by stać się mniej leniwym, by lepiej pracować, by móc stać się kiedyś księdzem. O Jezu, pobłogosław mi, spraw, bym Cię kochał zawsze całym sercem.
Zbliżał się wreszcie wielki, uroczysty dzień. Miały się spełnić marzenia dziecka. Jezus miał przybyć do jego serca, by w nim zamieszkać. Wicio przygotował godne mieszkanie na przyjęcie przyjaciela. Niedarmo pisał w notatkach.
Jeśli się chce przystąpić do komunii, trzeba o tym myśleć poprzedniego dnia i przygotowywać się do niej, rzucając kwiaty małemu Jezusowi, jak mówiła święta Teresa, to znaczy składając mu ofiary.
W Wigilię Wielkiego Dnia odbył spowiedź generalną i zliczył swoje drobne ofiary spełnione w ciągu miesiąca. Było ich sto osiemnaście. Po bardzo niespokojnej nocy przybiegł do pokoju matki o piątej rano, wołając:
Mamusiu, mamusiu, to dziś, dziś, mój wielki dzień. Ubierz mnie prędko.
Ależ kochanie, dopiero piąta. Za wcześnie jeszcze, by się ubierać. Powróć spocząć do łóżka, obudzę cię, kiedy będzie czas.
O mamusiu, dziś przyjdzie dobry Jezus. Ubierz mnie zaraz na mój wielki dzień.
Wicio nie chciał, by jego upragniony, wyczekiwany Jezus miał czekać na niego i pospieszył się tak bardzo, że kiedy przybył z rodzicami i Markiem, kościół był jeszcze zamknięty. Nadeszła wreszcie wielka chwila. Wituś klęknął na stopniach ołtarza, pośrodku między ojcem a mamą, wznosząc w górę twarzyczkę anioła. Lecz oto stała się rzecz niezwykła. W chwili, gdy anielskie dziecko odeszło od ołtarza i ściskając mocno swój skarb skrzyżowanymi na piersiach rękoma, uklękło, by z głębi wzruszonego, a tak bardzo szczęśliwego serca złożyć Bogu hołd najwyższej czci, miłości i dziękczynienia, usłyszało nagle wyraźny głos w swojej duszy. Mój mały Witusiu, zabiorę cię wkrótce do siebie. Umrzesz młodo, nie będziesz moim księdzem, gdyż chcę cię uczynić aniołem.
Wituś miał zaledwie siedem lat. Był zdrowy, ładny, kochany, rozpieszczany przez wszystkich. Życie słało mu same kwiaty pod nogi. Chciał to wszystko poświęcić Jezusowi. Chciał mu to wszystko złożyć w ofierze. Marzył o tym, by kiedyś w przyszłości zostać księdzem, lecz nie myślał o śmierci. A mimo to usłyszawszy słowa Jezusa, zawierające w sobie obietnicę szczęścia najwyższego, choć pełnego bólu zarazem, bo przecież musiał opuścić wszystko, co tu ukochał na ziemi. Nie zawahał się ani przez chwilę przed powiedzeniem najpiękniejszego słowa, jakie można rzec do Boga, jakim jest słowo tak, niech się dzieje wola Twoja. Więc mały Wicio, chyląc nisko głowę w pokorze, odpowiada z głębi serca ciche, ale stanowcze i mężne tak. Nie wolno myśleć, że go to nic nie kosztowało, że uczynił to z lekkim sercem. Wicio nie był ascetą z natury, lecz dopiero kształcił się na niego. Wicio kochał życie we wszystkich jego przejawach. Interesowało go i zajmowało wszystko, poczynając od muzeum, gdzie lubił przesiadywać całymi godzinami, a kończąc na drukarni, maszynach wszelkiego rodzaju i na straży pożarnej. Czuł specjalny pociąg do nauk przyrodniczych i fizycznych, marzył o wynalazkach. Chciał być kiedyś inżynierem jak dwaj jego dziadkowie. Z entuzjazmem odnosił się do przyrody. Kochał motyle, ptaki, wszystko co fruwa, wzlatuje, wznosi się w górę. Przepadał za aeroplanami, lubił nawet windę, tylko dlatego, że go unosi. Czuł on nieprzeparty pociąg do podnoszenia się wzwyż, co łączy się ściśle i harmonizuje z jego wzniosłą duszyczką. I teraz musiał porzucić to wszystko, lecz głównie bolała go myśl o rozłące z ukochaną mamą i z całą rodziną.
Pomimo że Wiciu czuł się najzupełniej zdrowy, nie wątpił ani przez chwilę o prawdziwości słów, które usłyszał. Jak zachowaliby się inni ludzie w położeniu małego Wicia? Większość przelękłaby się zapewne i błagała Boga o zmianę wyroku, nie zaniedbując żadnych ludzkich środków, by się zabezpieczyć. Część pewnie nie uwierzyłaby lub uwierzywszy dążyłaby do zdobycia największej sumy rozkoszy, jaką dać może życie. Byliby zapewne i tacy, którzy by przyjęli z poddaniem wolę Bożą, jak to uczynił mały, pokorny Wituś. Lecz czy wytrwaliby w tym do końca? Zaczerpnięte treści pochodzą z dziełka Boży chłopczyna Wicio de Fontgalland autorstwa Wandy Kieszkowskiej. Poznaj prawdziwe historie dzieci, które składały Panu Jezusowi ofiarę ze swojego życia. Wersję książkową oraz audiobooki serii Młodzi Przyjaciele Jezusa nabędziesz na stronie na jej głowie kropka p l.